Some of you play games with God and you marvel at how you do.
Niektórzy z was pogrywają z Bogiem i dziwią się swoim stanem.
And now you become more wicked by the day.
I teraz stajecie się bardziej niegodziwi z dnia na dzień.
But the Bible says that this wrath of God, or the salvation, hath appeared to all men.
Ale Biblia mówi, że zbawienie zostało objawione każdemu człowiekowi i stoi przed wami tego poranka, gdy słuchacie tego, co do was mówię, że zbawienie jest darem Bożym,
And he's appeared to you this morning if you listen to what I'm saying. That salvation is the gift of God to reach down in your circumstances, where you are.
sięgający waszych okoliczności. Gdzie jesteście?
Redemption is when he pulls you back, buys you back, you belong to him.
Odkupienie jest wtedy, kiedy On wyciąga was, wykupia was, należycie do Niego.
There's something about it that settles in your soul like sonship.
Jest o tym coś, co ustanawia się w waszej duszy, jak synostwo.
I'm his and he's mine.
Ja jestem Jego, On jest mój. Zbawienie jest tym, gdy On sięga do waszej otchłani i wyciąga cię z niej.
Salvation is where he reaches down into your pit and he pulls you up from it. Maybe a month from now you're gonna be in another pit and he'll pull you up from that.
Być może miesiąc od teraz możesz być w następnej otchłani, a On z tego cię wyciągnie.
Maybe a year or two from now, an old sin that lay dormant in your life starts raising its head back up.
Być może rok od teraz stary grzech, który był uśpiony w waszych życiach, zacznie ponownie podnosić swą głowę.
And that old sin takes hold in some place you've given it.
I ten stary grzech zajmie swoje miejsce w miejscu, które mu daliście.
You can give place to the devil, and it starts dragging you back down again.
Możecie dać miejsce diabłu. I to znowu zaczyna sprowadzać was w dół z powrotem.
Lord, save me.
Panie, zbaw mnie.
He saves you from the problems, sorrows, damnation, condemnation, the powers of this world.
On zbawia cię z problemu, smutku, potępienia, mocy tego świata.
That's what salvation is like.
Takie jest zbawienie.
Then the eternal salvation, where the soul is saved, connected with redemption at the new birth, is a once and for all, forever event.
Wtedy zbawienie wieczne, związane z duszą, z odkupieniem, przy nowych narodzinach, jest raz i na zawsze, jednym wydarzeniem na wieki.
If you believe on the Lord Jesus Christ, Romans ten thirteen, thou shalt be saved.
Jeżeli wierzysz w Pana Jezusa Chrystusa, Rzymian dziesięć trzynaście, będziesz zbawiony.
Now and forever.
Teraz i na wieki. Czy kiedykolwiek w ogóle byłeś, prawdziwie byłeś zbawiony?
Have you ever, ever really been saved? I've had men from World War Two, Vietnam, Korea, the Gulf states of the war over there, all these wars that America fights.
Miałem mężczyzn z drugiej wojny światowej w Wietnamie, Korei, Zatoki Perskiej, z tych wszystkich wojen, w których walczyła Ameryka.
I've had them say, oh, I know God because I cried to him on the battlefield and he saved my life from destruction.
Mówili mi, o, znam Boga, ponieważ zawołałem do Niego na polu bitwy, a On uratował moje życie od zniszczenia.
Sure he did.
Oczywiście, że to zrobił, ale czy wołałeś do Niego jako winny grzesznik,
But did you cry to him as a guilty sinner, crying out in condemnation, knowing that hell is your reward, that you're just end to your life?
krzyczący w potępieniu, wiedząc, że piekło jest twoją nagrodą za twoje życie?
Did you cry out and said, God, be merciful to me, a sinner.
Czy wołałeś i powiedziałeś, Boże, zlituj się nade mną grzesznikiem, zbaw moją duszę?
Save my soul?
To jest zbawienie duszy grzesznika.
That is the salvation of the soul of a sinner. The fourth one is this one that happens to you when you get saved.
Po czwarte jest to, co dzieje się z tobą, gdy zostajesz zbawiony.
Turn to Hebrews chapter number ten, verse three.
Zwróćcie do listu Hebrajczyków, rozdział dziesiąty, werset trzeci. W Hebrajczyków, rozdziale dziesiątym i wersecie trzecim czytamy te słowa.
In Hebrews chapter number ten and verse number three, we read these words. Powerful words.
Potężne słowa.
Hebrews ten three. The scripture says in Hebrews chapter number ten and verse three, but in those sacrifices there is remembrance again made of sins every year.
Pisma mówią Hebrajczyków dziesięć trzy, a jednak przez te ofiary każdego roku odbywa się przypominanie grzechów.
For it is not possible but that the blood of bulls and of goats should take away sins.
Niemożliwe jest bowiem, aby krew wołów i kozłów gładziła grzechy.
Wherefore, when he saith, when he cometh into the world, he saith, sacrifice and offering thou wouldest not, but a body hast thou prepared me.
Dlatego przychodząc na świat, mówi, ofiary ani daru nie chciałeś, ale przygotowałeś mi ciało.
In burnt offerings and sacrifices for sin thou hast had no pleasure.
Co opalenia i ofiary za grzech nie podobały się Tobie. Zobaczcie rozdział dziesiąty, werset dwudziesty drugi.
Chapter number ten and verse number twenty-two. Let us draw near with a true heart, in full assurance of faith, having our hearts sprinkled from an evil conscience and our bodies washed with pure water.
Zbliżmy się ze szczerym sercem, w pełni wiary, mając serce oczyszczone od złego sumienia i ciało obmyte czystą wodą.
Then in chapter number nine and verse number fourteen of Hebrews, how much more shall the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself without spot to God, purge your conscience from dead works to serve the living God.
Dalej w rozdziale dziewiątym, wersecie czternastym listu do Hebrajczyków. To o ileż bardziej krew Chrystusa, który przez Ducha Wiecznego ofiarował Bogu samego siebie bez skazy, oczyści wasze sumienie z martwych uczynków, by służyć Bogu żywemu.
When you got saved, something happened to you that you could not see, but you could sure feel it.
Gdy zostajecie zbawieni, dzieje się z wami coś, czego nie możecie zobaczyć, ale możecie to pewnie poczuć.
This is one of those this, this is one of the parts of salvation where feeling is definitely involved.
To jest jedno z tych części zbawienia, w której uczucie jest stanowczo zaangażowane.
Somebody said, well, no, you're not saved by feeling.
Ktoś powie, nie jesteś zbawiony przez uczucie.
I know you're not, but it is certainly a product of true salvation.
Wiem, że nie jestem, ale z pewnością jest ono produktem prawdziwego zbawienia.
This is the part of the feeling that you hear Christians talk about all the time.
To jest ta część uczucia, o której słyszycie chrześcijan mówiących przez cały czas.
When they say, I bowed my head, I was a dirty, rotten, stinking sinner.
Gdy mówią, skłoniłem swoją głowę. Byłem zgniłym, zepsutym, złym grzesznikiem. Bóg Wszechmocny znał każdą rzecz, którą zrobiłem w moim życiu.
God Almighty knew everything I'd ever done in my life. I bowed my head and said, God, be merciful to me, a sinner.
Skłoniłem swoją głowę i powiedziałem, Boże, zlituj się nade mną grzesznikowi.
And when I raised it back up, I just felt a load lift off of me.
I gdy wzniosłem ją ponownie, poczułem ładunek zniesiony ze mnie.
I felt something clean all over me.
Poczułem coś oczyszczonego w całym sobie. W tym momencie zostało oczyszczone moje sumienie.
My conscience was clean from that moment on. I realized that some transformation had taken place.
Uświadomiłem sobie, że miała miejsce jakaś przemiana.
Let me tell you what happened.
Niech powiem wam, co się stało.
You were washed in the blood, and that washing of the blood washed away your guilt.
Zostałeś oczyszczony we krwi. I to obmycie krwi zmyło twoją winę.
The reason men create this great structure of religion with all these religious artifacts, with all these religious days and all this religious stuff is because they gotta have something they can feel and touch and feel good about that brings them to God.
Powodem, dla którego ludzie tworzą tą wielką strukturę religii, tych wszystkich religijnych artefaktów, ze wszystkimi tymi religijnymi dniami i rzeczami, jest to, ponieważ oni chcą mieć coś, co mogą poczuć, co mogą dotknąć i czuć się z tym dobrze, by to prowadziło ich do Boga.
The Christian that's been washed in the blood of the Lord Jesus Christ has had that burden lifted.
Chrześcijanin, który został obmyty w krwi Jezusa Chrystusa, jego ciężar został z niego podniesiony.
Their soul is clean.
Ich dusza jest czysta, ich sumienie jest czyste.
Their conscience is clean. And just naturally they're gonna draw nigh to him because they know he's their father now.
I teraz naturalnie będą do niego pociągani, ponieważ wiedzą, że jest on teraz ich ojcem.
That conscience is pure.
To sumienie jest czyste.
The Bible says in Revelation chapter number one and verse number five, who hath washed us from our sins in his own blood.
Biblia mówi w Objawieniu, rozdziale pierwszym, wersecie piątym, który obmył nas z naszych grzechów Jego własną krwią.
If you have been born again, if you have truly been saved biblically, you say without a shadow of a doubt, like every last one of us will save, say, my sins are gone.
Jeżeli zostaliście narodzeni na nowo, jeżeli prawdziwie zostaliście zbawieni, biblijnie, jesteś zbawiony bez cienia wątpliwości, tak jak każdy z nas inny został zbawiony. Twoje grzechy odeszły.
They're clean.
Są oczyszczone.
They've been washed away.
Zostały obmyte.
And say, well, what happens if I'm under condemnation again, preacher?
I co dzieje się, gdy znowu jestem pod potępieniem, kaznodziejo?
It's because Satan uses the flesh to condemn you with.
Jest tak, ponieważ szatan używa ciała, by potępiać cię nim.
He will use your own fleshly mind, this brain.
On użyje twojego własnego cielesnego umysłu, tego mózgu.
He will do it to try to drag you down in your relationship with the Because if he can keep you in guilt and condemnation by dragging you back where you came from, then he will keep you out of fellowship with the Lord.
Będzie to robił, by próbować ściągnąć ciebie w dół. W twojej relacji z Panem. Ponieważ jeżeli może utrzymać cię w winie i potępieniu przez odciąganie cię z powrotem tam, skąd przyszedłeś, to utrzyma cię z dala od wspólnoty z Panem.
And if he can keep you out of fellowship with the Lord, your power is gone.
A jeżeli może utrzymać cię z dala od wspólnoty z Panem, twoja moc przepadła.
Your power to live the Christian life only comes by walking in fellowship with God the Father and God the Son.
Twoja moc do tego, by żyć chrześcijańskim życiem, pochodzi tylko jedynie z chodzenia we wspólnocie z Bogiem Ojcem i Bogiem Synem.
It can only come by spiritual renewal.
Może pochodzić tylko z duchowego odnowienia, a duchowe odnowienie może przychodzić każdego momentu twojego życia.
And spiritual renewal can come every waking moment of your life. And then finally, the fifth thing that happens when I got saved in Second Corinthians chapter number one and verse number twenty-two.
I w końcu piąta rzecz, która ma miejsce w drugim Koryntian rozdziale pierwszym, w wersecie dwudziestym drugim.
Second Corinthians one twenty-two.
Drugi Koryntian jeden, dwadzieścia dwa.
The divine text says, who hath sealed us and given the earnest of the Spirit in our hearts.
Boski tekst mówi, który też zapieczętował nas i dał do naszych serc ducha jako zadatek.
I have been sealed by the Holy Spirit of God.
Zostałem zapieczętowany przez Świętego Ducha Bożego.
You say, preacher, I don't know if I have the Holy Spirit or not.
Powiesz, kaznodziejo, nie wiem, czy mam Ducha Świętego.
You don't have him.
Nie masz go. Nie chcę być w tym niemiły.
I don't want to be mean about it. All I knew for the first twenty-seven years of my life was a hellhole, a blaspheme, a cutthroat, a dark side, the devil, sin, and Satan.
Wszystko, co znałem przez moje pierwsze dwadzieścia siedem lat życia, było piekielną otchłanią, bluźnierstwem, podrżnięciem, ciemnością, diabłem, grzechem i szatanem.
For twenty-seven years, that's all I knew.
Przez dwadzieścia siedem lat to wszystko, co znałem.
But when I raised my head up, a spirit came into me that put in me a desire for the Word of God, for prayer.
Ale kiedy podniosłem moją głowę w górę, Duch przyszedł do mnie, który włożył we mnie pragnienie Słowa Bożego. Dla modlitwy zacząłem myśleć o moim Ojcu Niebieskim i pokochałem mojego Pana Jezusa.
I started thinking about my Heavenly Father, and I loved my Lord Jesus. I wanted to go to the house of God and sing about Him.
Chcę pójść do domu Pana i śpiewać o Nim.
I couldn't, I couldn't get enough preaching.
Nie mogłem mieć wystarczająco głoszenia.
I could not get enough spiritual things.
Nie mogłem mieć wystarczająco duchowych rzeczy.
Do you know why?
Wiecie dlaczego?
The Spirit of Almighty God came into me.
Duch Wszechmocnego Boga przyszedł do mnie.
If you had only known me before nineteen seventy-three, you would come in here and see me up here in this pulpit and you'd say, Lord God Almighty, I can't believe it.
Gdybyście tylko mnie znali. Przed tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim. Przyszlibyście tutaj i spojrzeli na ten pulpit i powiedzieli: Panie Boże Wszechmogący, nie mogę w to uwierzyć. Nie mogę uwierzyć.
I can't believe it's not the same Charles Lawson.
To nie jest ten sam Charles Lawson.
You got it right.
Masz rację.
I'm not the same Charles Lawson.
Nie jestem tym samym Charlesem Lawsonem.
And if you're a born-again believer, you identify with that.
I jeżeli jesteś nowonarodzonym wierzącym, to identyfikujesz się z tym.
Religious people think about doing better.
Religijni ludzie myślą o robieniu lepiej.
They think about turning over a new leaf.
Myślą o odwróceniu nowej okładki.
They think about straightening up.
Myślą o stawaniu się lepszymi.
They think about their sins and what they can do to please God.
Myślą o swoich grzechach i o tym, co mogą zrobić, by podobać się Bogu.
What penance can I do?
Jaką pokutę mogę zrobić? Jak mogę zapłacić?
What can I pay? What can I do?
Co mogę zrobić? Mój przyjacielu, jeżeli zostałeś narodzony na nowo, twoje grzechy odeszły.
My friend, if you've been born again, your sins are gone.
On włożył wewnątrz ciebie Ducha Świętego.
He put the Holy Ghost inside you. And when He put the Holy Spirit in you, that was the seal.
I gdy włożył w ciebie Ducha Świętego, to była pieczęć. To jest dziedzictwo.
That was the inheritance. That was the result, the earnest of your inheritance.
To jest rezultat ku waszemu dziedzictwu.
It means it is the down payment It is God's way of saying to you, son, your spirit has been born again, and now you're waiting for the redemption of your body.
Oznacza, że jest to zaliczka. Jest to Boży sposób mówienia. Synu, twój duch został odrodzony na nowo. A teraz czekasz na odkupienie twojego ciała.
And I'm giving you the Spirit now as proof positive that what took place with you was not in your head and in your mind.
I daję ci teraz ducha, jako pozytywny dowód, że to, co miało w tobie miejsce, nie było w twojej głowie i w twoim umyśle, to było w twoim sercu.
It was in your heart, and it was a change.
I była to zmiana.
Here's the three ways that he sealed you.
To są trzy sposoby, w które cię pieczętuje. Drugi Tymoteusza, rozdział drugi, werset dziewiętnasty.
Second Timothy chapter number two and verse number nineteen. We read this.
Czytamy to.
Nevertheless, the foundation of God standeth sure, having this seal, the Lord knoweth them that are his.
Wszakże fundament Boży stoi niewzruszony, a ma taką pieczęć na sobie. Zna Pan tych, którzy są Jego.
Did you see that?
Czy widzicie to?
And let everyone that name the name of Christ depart from iniquity.
I niech odstąpi od niesprawiedliwości każdy, kto wzywa imienia Pańskiego.
This is the sealing of ownership.
To jest pieczęć posiadania. Posiadania.
Ownership.
Kiedy przyznałeś, że Bóg Ojciec cię posiada,
When will you ever acknowledge that God your Father owns you? And you don't own yourself.
a ty nie posiadasz samego siebie? Nie jesteś swoim własnym mężczyzną.
You're not your own man. You're not your own woman.
Nie jesteś swoją własną kobietą. On posiada cię.
He owns you. Let him lay claim to you.
Niech On cię orzeknie.
Let him take his rightful place in your life as God the Father that has sealed you, and now you're his.
Niech zajmie On prawowite miejsce w waszych życiach. Jako Bóg Ojciec, który zapieczętował cię i teraz jesteś Jego.
And then let him take control of your life.
I potem pozwól Jemu przejąć kontrolę nad twoim życiem.
Quit fighting God.
Przestań walczyć z Bogiem.
If you've ever really, truly been born again, he sealed you with the Holy Spirit, and you know the moment he came in.
Jeżeli kiedykolwiek prawdziwie byłeś narodzony na nowo, On zapieczętował cię Duchem Świętym i znasz moment, kiedy On do ciebie przyszedł.
But that sealing not only is the earnest, it's the seal of ownership.
Ale ta pieczęć jest nie tylko gwarancją, to pieczęć posiadania.
And now you belong to him and you don't belong to yourself.
I teraz należysz do Niego, nie należysz do samego siebie. Amen.
Amen. It's not your choice to make and come to the church of God.
To nie jest twój wybór, by przychodzić do domu Boga.
That's his choice.
To jest Jego wybór. Nie opuszczajcie ze sobą wspólnych zebrań.
Fail not the assembling of yourselves together. It's not your choice to make whether you're gonna live for the Lord or not.
To nie jest wasza decyzja o tym, czy będziecie żyć dla Pana, czy nie.
He made that choice.
On już o tym zadecydował. Niech każdy, kto wzywa imienia Pańskiego, odstąpi od niesprawiedliwości.
Let everyone that nameth the name of Christ depart from iniquity.
Co to jest, kaznodziejo?
So what is that, preacher? That's lordship.
To panowanie.
But I'm not preaching lordship salvation.
I nie mówię o zbawieniu lordship.
I preached a whole lot about salvation before I ever said lordship.
O zbawieniu głosi się w sposób mówiąc o panowaniu.
But what I am preaching to you that he is Lord God Almighty.
Ale to, co wam głoszę, jest tym, że On jest Bogiem Wszechmogącym.
And that's the place he wants in your life.
I to jest miejsce, którego On chce w twoim życiu. I kiedy krążysz dookoła i pogrywasz z Nim, i jedynym czasem, kiedy wzywasz Jego imienia, jest tylko czas potrzeby.
When you sit around and play games with him, and the only time you call upon him is when you have a need.
Jestem teraz chory, muszę się pomodlić.
I'm sick, now I need to pray. Lost my job, I need to pray.
Straciłem pracę, muszę się pomodlić.
Got a problem in my life, it's time to pray.
Mam problem w swoim życiu, to czas na modlitwę.
No, the time to pray is when everything's going good.
Nie, czas na modlitwę jest wtedy, kiedy wszystko dzieje się dobrze. Wtedy On wie i wy wiecie, kiedy przychodzicie do Niego, że rozmawiacie z Nim dlatego, że Go kochacie.
Then he knows and you know you're coming to him because you want to talk to him and you love him.
I potem, kiedy nie idzie dobrze i jesteście teraz w godzinie potrzeby, to wzywacie Jego imienia.
Then when it doesn't go good and you are in an hour of need, then he, you call upon his name. He knows it's in sincerity because he's the Lord God of your life.
Wtedy On wie, że jest to szczere, ponieważ On jest Bogiem, Panem twojego życia.
You can't make him Lord.
Nie możesz uczynić Go Panem. On był Panem, zanim kiedykolwiek ty zostałeś powołany do istnienia.
He was Lord before you ever came into existence.
Ale możesz Go takim przyznać.
But you can acknowledge it. Bow down before him and say, you gave me the sweet Holy Spirit, and I know something profound happened to me.
I upaść przed Nim i powiedzieć: Boże Wszechmogący, dałeś mi Twojego słodkiego Ducha Świętego. Wiem, że stało mi się coś głębokiego.
But who am I to just take my life now and live it any way I please?
Kim jestem, o Panie? Kim ja jestem, by teraz żyć moim życiem w sposób, jaki mi się podoba? Ty nie możesz tego zrobić.
You can't do that. That sealing is the seal of ownership.
To pieczęć. To pieczęć posiadania.
And then here's the third sealing.
I oto następna pieczęć.
That's found in the book of John, chapter number six and verse number twenty-seven.
Ewangelia Jana sześć dwadzieścia siedem.
John six, verse twenty-seven.
Czytamy to o swoje Bożym.
We read this In the Word of God. John chapter number six, verse three says, labor not for the meat which perisheth, but for that meat which endureth unto everlasting life, which the Son of Man, bless his holy name, shall give unto you.
Zabiegajcie nie o pokarm, który ginie, ale o pokarm, który trwa, o pokarm żywota wiecznego, który wam da Syn Człowieczy, niech będzie błogosławione Jego święte imię. Na nim bowiem położył Bóg Ojciec pieczęć swoją.
For him hath God the Father sealed.
To jest pieczęć ochrony.
That's a seal of protection. Ephesians chapter number four and verse number thirty.
Efezjan rozdział czwarty, werset trzydziesty.
The Apostle Paul says to the church at Ephesus, Ephesians four thirty.
Apostoł Paweł mówi do kościoła w Efezie. Efezjan cztery trzydzieści. Oto co mówi.
Here's what he said. Now watch this carefully.
Patrzcie na to uważnie, a nie zasmucajcie Bożego Ducha Świętego,
Grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption.
którym jesteście zapieczętowani na dzień odkupienia.
See that?
Widzicie to?
You're protected.
Jesteście chronieni. Odkupienia czego?
Redemption of what? He's not talking about a day in the future when you're going to be redeemed.
To nie mówi o przyszłym dniu, kiedy zostaniecie odkupieni. Wy jesteście odkupieni. To mówi o odkupieniu ciała, kiedy ciało będzie odkupione.
He redeemed you. He's talking about when your body's going to be redeemed. We wait for the manifestation of the sons of God, Romans eight.
Czekamy na objawienie się synów Bożych. Rzymian osiem. To jest pieczęć ochrony.
This is the seal of protection.
Szatan nie może przekroczyć krwi.
Satan cannot cross the blood.
Nie śmie się nawet do niej zbliżyć.
Dare not even get close to it.
Nie jest głupcem, kiedy przychodzi do tego.
He's no fool when it comes to that. Satan understands spiritual power and spiritual truth.
Szatan rozumie duchowe prawdy i duchowe moce.
He understands it better than we do.
Rozumie je lepiej niż my rozumiemy.
The Bible says the effectual fervent prayer of a righteous man availeth much.
Biblia mówi, że usilna modlitwa sprawiedliwego działa wiele.
That's a truth.
To jest prawda.
That is a scriptural truth.
To jest biblijna prawda.
And Satan knows it.
I szatan o tym wie.
He also knows that when the power of the Holy Spirit comes on someone, something changes.
On także wie, że gdy przychodzi na kogoś moc Ducha Świętego, coś się zmienia.
He wanted to buy it.
I on chce to kupić. Poprzez Szymona. I tak też tutaj jest powiedziane, nie zasmucajcie Ducha Świętego, którym jesteście zapieczętowani na dzień odkupienia.
And so here it says, grieve not the Holy Spirit to the day of redemption. How easily we grieve him.
I jak łatwo go zasmucamy.
Salvation isn't in the head, it's in the heart.
Zbawienie nie jest w głowie, jest w sercu.
I'm trying to get you to check your heart.
Staram się, abyście zbadali swoje własne serce. Sprawdźcie swoje serce.
Check your heart.
Sprawdźcie serce, bo gdzie wasz skarb jest, tam jest wasze serce.
Check your heart, for where your treasure is, that's where your heart will be.
I jeżeli jesteście prawdziwie oddani Jemu, waszą duszą, jeżeli naprawdę Go masz, jest Panem twojego życia.
And if you're truly committed to him, your soul, you really have. He's the Lord of your life. He's God Almighty.
Jest Bogiem Wszechmocnym.
Not just a mouth byword, not just words, uh, lip service.
Nie jest to tylko puste słowo. Nie jest to tylko służba ust.
The truth as it is in Christ, it comes forth from you.
Ale prawda, która jest w Chrystusie, wychodzi z ciebie.
If that's true for you, then you can be assured that you have the Holy Spirit of God in your soul.
Jeżeli jest to prawdą wobec ciebie, wtedy możesz być pewny, że macie w waszej duszy Ducha Bożego.
If what you believe does not affect the way you live, I wouldn't give you a dime for what you believe.
Jeżeli to, w co wierzycie, nie wpływa na sposób, w jaki żyjecie, nie dałbym wam grosza za to, w co wierzycie.
What you believe does not affect the way you live, I wouldn't give you a dime.
Jeżeli w to, co wierzycie, nie wpływa na sposób waszego życia, nie dałbym za to grosza. Za waszą wiarę. Nie pokładajcie wiecznego bezpieczeństwa w wieczne bezpieczeństwo.
Don't put your eternal security in eternal security. You'd better put your eternal security in God Almighty.
Pokładajcie lepiej wasze wieczne bezpieczeństwo w Bogu Wszechmocnym. Wierzę, że zbawiony raz jest zbawiony na zawsze.
I believe once saved, always saved, preacher. How you living?
Więc kaznodziejo, jak żyjesz?
If you're a partaker, you have all are partakers and be without chastisement, then what are you?
Jeżeli jesteście uczestnikami, jeżeli wszyscy macie uczestnictwo, a nie jesteście chłostani, to kim jesteście? Nie wierzcie w to, ludzie.
Don't believe it, folks. Don't let anybody kid you.
Niech nikt z was nie ogłupi. Nie dostawajcie tego nastawienia kawalera, gdzie możecie żyć tak, jak wam się podoba, ponieważ modliłeś się jakąś modlitwą grzesznika dwadzieścia lat temu.
Don't get this cavalier kicked-back attitude where you can live any way you please because you prayed some sinner's prayer twenty years ago.
Nie wierzę w to i wy w to nie wierzycie.
I don't believe that, and you don't believe that. How are you living?
Jak żyjecie?
Father, in thy name we pray.
Ojcze, modlimy się w Twoim imieniu. Panie, użyj to, czego powiedziałem.
Lord, use what I've said, Lord. I want to glorify thee.
Chcę Cię wychwalać.
I want your sweet holy name to be exalted in this house.
Chcę, aby Twoje święte, słodkie imię zostało wywyższone. W tym domu Bóg Ojciec, Bóg Syn i Duch Święty.
God the Father, God the Son, and God the Holy Ghost. One God, one God,
Jeden Bóg, jeden Bóg, jeden Bóg, tylko jeden.
one God.
Niech będzie błogosławione Twoje święte imię.
Bless your holy name. I dedicate, consecrate my life to thee again today.
Dedykuję moje życie Tobie, ponownie tego dnia. W Tobie żyjemy, poruszamy się i mamy samych siebie.
You tell us that in you we live and move and have our being. And I do believe that.
I wierzę w to.
God grant to me the grace that I need to live the way I should live before you, that I should live before you to please you.
Boże, zapewnij mi łaskę, której potrzebuję, abym mógł żyć tak, jak mam żyć przed Tobą. Bym żył przed Tobą tak, abyś miał w tym upodobanie. Nie dlatego, że mam moc do tego, by to zrobić w ciele, to dzieło ciała, ale przez otrzymanie przez wspólnotę z Tobą łaskę Bożą, przez Ducha, abym mógł kroczyć przed Tobą w sposób, jaki Ty chcesz, abym przed Tobą kroczył.
Not because I have power to do it in the flesh. That's the flesh at work. But by receive by communion and fellowship with thee the grace of God through the Spirit, that I can walk before you the way you want me to walk before you.
Modlę się o to w imieniu Jezusa.
I pray this in Jesus' name. I bless your holy name, Lord.
Niech będzie błogosławione Twoje święte imię, Panie.
I bless you.
Błogosławię Cię, błogosławię Cię na wieki.
I bless you forever.
Alleluja Twojemu świętemu imieniu.
Hallelujah. Amen.
Amen. Jakie oglądacie filmy?
What kind of movies do you watch? What do you watch on television?
Co oglądacie w telewizji?
What do you listen to?
Czego słuchacie?
What kind of music do you listen to?
Jakiej muzyki słuchacie?
Where do you go? What kind of friends do you run with?
Gdzie chodzicie? Z jakimi przyjaciółmi trzymacie? Co ludzie ukrywacie?
What do you got hidden?
Czy ktoś mógłby przyjść do waszego domu i sprawdzić każdą rzecz?
Would you care for somebody to come into your house and turn over every nook and crack and cranny and leaf? And would you be afraid they'd find something in there they shouldn't?
Czy boicie się, że znaleźliby coś, czego nie powinni? Może macie rzeczy w e-mailach, których nie chcielibyście, by ktoś zobaczył?
Have you got stuff on your email you wouldn't want anybody to see?
Co z waszymi telefonami?
What about your cell phone? Have you been somewhere you shouldn't have gone?
Czy byliście tam, gdzie nie powinniście iść? Co robiliście?
What are you doing? You can be certain of this, folks.
Możecie być pewni tego, ludzie.
You can be absolutely certain of this.
Możecie być tego absolutnie pewni. Nie popełnijcie w tym żadnego błędu.
Make no mistake about it. Your sin will find you out.
Wasz grzech was odnajdzie.
God is not mocked.
Bóg nie da z siebie kpić.
And if you're born again, you'll shout the day it does, because he'll let you know you belong to him.
I jeżeli jesteście narodzeni na nowo, zatrzymacie to tam, gdzie jest, ponieważ będziecie chcieli, by On wiedział, że należycie do Niego.
And it'll hurt when they shout, when you shout.
To będzie boleć, gdy to wykrzyczycie, ale On będzie wiedział.
But you'll know. You'll know. You could stop it.
Możecie to zatrzymać. W Hebrajczyków w rozdziale dwunastym jest powiedziane,
He said in Romans chapter, Hebrews chapter number twelve, he said that if you'll, if you'll, if you'll uh, humble yourself before God, he'll deal with you as with a son.
że jeżeli uniżycie samych siebie przed Bogiem, potraktuje was jak synów.
You can lessen the chastisement.
Możecie umniejszyć chłostanie, możecie zmniejszyć wiele rzeczy, możecie zmienić wiele okoliczności.
You can lessen all kinds of things. You can change all kinds of circumstances if you just come to him as a son.
Jeżeli tylko przyjdziecie do Niego jako synowie i pokłonicie się przed Nim i powiecie: Panie, zawaliłem bardzo okropnie, potrzebuję pomocy, potrzebuję pomocy, pomocy.
You bow before him and say, Lord God, I've messed it up big time. I need some help. I need some help. I need some help. I don't have it in me to do it.
Nie mam tego w sobie, by sobie pomóc.
I need some help from you, Lord.
Potrzebuję pomocy od Ciebie, Panie. Pomóż mi.
The humble and broken and contrite spirit, the Bible says, God thou wilt not despise a broken and contrite spirit.
Pokorny i złamany duch, mówi Biblia, nie zostanie zgardzony. Pokorny i złamany duch, Bóg go usłyszy.
God will hear it. I don't care how heinous the sin, He'll hear it.
Nie ma znaczenia, jak ohydny jest to grzech. On to usłyszy.
And the Bible, when the Bible says God heard it, that means that the answer is gonna come.
I gdy Biblia mówi, że Bóg słyszy, to znaczy, że nadejdzie odpowiedź.